Problematic got the beef, right?
To słoneczny klimat piły, nie śmiej się z nikogo, bo sprawdzimy swoje siły. Jak masz problem do ziomala, choć to go to wyjaśnimy. Zaufanie mam do siana, było źle, gadałem Siri. Nie patrzę na wynik, liczy się zajawa, nie masz tego w sobie, widzisz. To słoneczny klimat piły, nie śmiej się z nikogo, bo sprawdzimy swoje siły. Jak masz problem do ziomala, choć to go to wyjaśnimy. Zaufanie mam do siana, było źle, gadałem Siri.
Nie chcę więcej nowych twarzy, ani grać te wasze gierki. Jeśli chodzi o interes, śmieszy mnie Kazimierz Wielki. Wszyscy będziecie zdziwieni. A, C, A, B, siano mnie nie zmieni, wierz mi.
To słoneczny klimat piły, nie śmiej się z nikogo, bo sprawdzimy swoje siły. Jak masz problem do ziomala, choć to go to wyjaśnimy. Zaufanie mam do siana, było źle, gadałem Siri. Nie patrzę na wynik, liczy się zajawa, nie masz tego w sobie, widzisz. To słoneczny klimat piły, nie śmiej się z nikogo, bo sprawdzimy swoje siły. Jak masz problem do ziomala, choć to go to wyjaśnimy. Zaufanie mam do siana, było źle, gadałem Siri. Nie patrzę na wynik, liczy się zajawa, nie masz tego w sobie, widzisz.
Nie pytaj, skąd to mam, bo i tak ci nie powiem. Ty coś tam na mnie pierdolisz, a ja daję, robię swoje, ja na topie, a mój ziomek zatopiony. Pojebane fobie. Jak do tego nie usiądę, to odłożę to na potem. Nowe skoki ujebane botem. Nie chce mi się ciebie słuchać, dobrze wiem, że jestem kotem. Dobrze wiem, że jestem kotem. Dobrze wiem, że jestem kotem.
To słoneczny klimat piły, nie śmiej się z nikogo, bo sprawdzimy swoje siły. Jak masz problem do ziomala, choć to go to wyjaśnimy. Zaufanie mam do siana, było źle, gadałem Siri. Nie patrzę na wynik, liczy się zajawa, nie masz tego w sobie, widzisz.